Witajcie w kolejnym Redpillowym przeglądzie tygodnia. Zaczynamy od zjawiska samobójczej empatii, którą opisuje profesor Gad Saad w swojej książce o nazwie Pasożytniczy umysł – jak zaraźliwe idee zabijają zdrowy rozsądek.
Osoby uchodźcze z globalnego południa są ofiarami tego. A nie my Polacy. To nie my Polacy jesteśmy ofiarami tego, co się dzieje. Ofiarami są ludzie, którzy umierają na granicy polsko-białoruskiej. Znajdowane są zwłoki. I już rok temu, ja, ja to dobrze pamiętam, bo byłam na takim symbolicznym pogrzebie. Nie pamiętam niestety jego nazwiska, ale to był chłopak dwudziestoletni, który chciał kontynuować studia inżynierskie.
Pozwolę sobie zacytować autora książki. Budowa rozumu i godności jest zdzierana ze społeczeństwa. Warstwy ochronne i wartości, które ukształtowały Zachód, są łamane. Wielkie społeczeństwa, które powstały na Zachodzie, są powoli eliminowane przez patogeny idei, która łączy jedna wspólna cecha. Uwolnienie ich gospodarza z kajdan rzeczywistości. Mamy tu przykład sygnalizacji cnót. Wyrażenia nadmiernej empatii, wręcz samobójczej, przez współczucie osobom, które w nielegalny sposób, przy wsparciu wrogiego państwa, próbują przedostać się na terytorium naszego kraju. Nadmierna otwartość wobec kultur sprzecznych z wartościami demokratycznymi prowadzi do osłabienia społeczeństwa, wzrostu przestępczości i zagrożenia bezpieczeństwa ludzi. Młoda lewaczka oczywiście nie przyjmie uchodźców pod swój dach, ale chce, żeby zrobili to inni. Przykładem takiej sygnalizacji cnót jest wypowiedź Iwony Hartwich z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, którą tu widzicie. Ewentualnie również ministra do spraw równości Katarzyny Kotula na antenie Twojego radia w rozmowie dnia.
Tam są konkretne rodziny, tam są matki z dziećmi chociażby. I ja naprawdę, kiedy złożyłam taką deklarację, to jestem gotowa, jestem też w kontakcie z organizacjami pomocowymi, przyjąć taką rodzinę pod swój dach. Ja nie widzę problemu, dlaczego ja jako matka, także córki, nie miałabym dzisiaj pomóc jakiejś kobiecie, która nie ma gdzie się tak naprawdę zatrzymać, ma przy sobie trójkę czy czwórkę dzieci. Ja rozumiem, rodzice, matki zawsze będą szukali lepszego miejsca na świecie, bezpieczniejszego miejsca na świecie dla swojej rodziny, dla swoich dzieci i ja po prostu te kobiety rozumiem.
Użytkownicy portalu X pomagają pani minister, kolportując ulotki w języku arabskim, aby uchodźcy mogli się do niej bezpośrednio zgłosić, ponieważ z ustalonych informacji wynika, że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku najprawdopodobniej pani minister jeszcze nie przyjęła żadnego imigranta pod swój dach. Mocno nad tym ubolewamy i mamy nadzieję, że ta sytuacja się zmieni, skoro taka deklaracja padła. Być może pan Śmiszek też zdecyduje się pomóc. Podobno ma siedem mieszkań, albo jedno, albo dwa, może trzy, bo pan Śmiszek w sumie to jeszcze nie zdecydował.
Czy pan jest za wprowadzeniem podatku katastralnego?
Ja nie mam zdania, raczej nie.
Nie ma pan zdania, bo sam pan ma kilka mieszkań?
Ja mam, <laughs> ja, ja, ja wynajmuję dwa mieszkania, bo tylko dwa mieszkania mam na, na, na wynajem. Mam inne nieruchomości, które współdzielę ze swoim partnerem.
One week later.
Jestem za podatkiem katastralnym, tak.
Bo mówi pan, jestem za podatkiem katastralnym i to mimo tego, że pewnie pośrednio uderzy pan to w pana, no bo ma pan kilka mieszkań w, w oświadczeniu majątkowym.
Mam jedno mieszkanie, kilka mam, współ, mam udział w, w, w dwóch, trzech nieruchomościach.
Z dobrych wiadomości pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ministerstwo Rozwoju Cyfrowego, Innowacji i Przemysłu Lotniczego Kazachstanu ogłosiło zablokowanie platformy dla cyberprostytutek, czyli OnlyFans, podając jako powód rozpowszechnianie treści pornograficznych przez platformę. Szapoba. Decyzja ta jest zgodna z obowiązującym w Kazachstanie przepisem zakazującym wyświetlania i dystrybucji pornografii, co wcześniej doprowadziło do blokowania innych stron dla dorosłych. Z ciekawostek. Kazachstan cechuje się wysokim współczynnikiem dzietności. Historycznie stopa dzietności spadła do niskiego poziomu w dziewięćdziesiątym ósmym do jeden przecinek osiem podczas zawirowań gospodarczych po rozpadzie Z S R R, a następnie wzrosła do około trzech w dwa tysiące osiemnastym. Oficjalne prognozy, takie jak te od Macrotrends, szacują, że T F R na dwudziesty piąty będzie na poziomie dwa i pół, a religią dominującą w Kazachstanie jest islam. Powracamy do kraju. Paweł Wyrzykowski na platformie X przekazał informację z Siedlec. Pisze: niezidentyfikowani obcokrajowcy na boisku dla dzieci. Efekt? Dzieci nie wejdą na boisko, jest poczucie zagrożenia, rodzice czują obawy i niepokój. Dzieci patrzą na skąpane słońcem boisko zza okna, słuszna decyzja dyrektora, natomiast co robi w państwo? Wpuszcza ich jeszcze więcej, mimo że teraz cierpią szkoły i dzieci. Oto treść listu od pani dyrektor.
Szanowni Państwo, chciałabym Państwa poinformować, że w trosce o bezpieczeństwo dzieci podjęłam decyzję o zamknięciu boiska. Ma to związek z korzystaniem z obiektu przez postronne osoby dorosłe, pochodzące z innych krajów, nie tylko mieszkających na terenie naszych miejscowości. Poinformowałam o tym organ prowadzący szkołę, gminę Siedlce oraz dzielnicowego odpowiedzialnego za nasz rejon. Boisko jest dostępne dla naszych uczniów będących pod opieką nauczycieli w trakcie lekcji. Po południu, od godziny szesnastej trzydzieści lub godzina siedemnasta jest ono otwarte i opiekę nad nim przejmują animatorzy, zatrudnieni przez Urząd Gminy Siedlce. Jednocześnie apeluję do rodziców o ograniczenie wejść do szkoły do niezbędnego minimum. Jest to związane z koniecznością zapewnienia bezpieczeństwa na terenie szkoły, w szczególności kontynuacją stopnia alarmowego Bravo obowiązującego na terenie całego kraju. Proszę Państwa o zwracanie uwagi, zgłaszanie wszelkich sytuacji budzących niepokój oraz wyrozumiałość.
Magda W. Dyrektor.
Stopień alarmowy Bravo jest drugim stopniem alarmowym w Polsce i jest wprowadzany w przypadku zwiększonego zagrożenia terrorystycznego. Obowiązują zakazy wstępu do szkoły i placówek oświatowych osobom postronnym. Policja, Straż Graniczna lub Żandarmeria Wojskowa prowadzą wzmożone kontrole. Obowiązuje wzmożona kontrola obiektów użyteczności publicznej i obowiązuje również wzmożona ochrona środków komunikacji publicznej. Paweł w dalszej części swojego postu pisze: Parę dni temu siedlecka prokuratura zmieniła zarzuty napastnika z Ukrainy, który napadł na piętnastoletniego chłopaka z nożem. Początkowo groziło mu dwadzieścia lat pozbawienia wolności, teraz grozi tylko półtorej roku. Chłopak cudem przeżył, bo sytuacja działa się w autobusie i pani kierowca zareagowała, za co ogromne wyrazy szacunku i podziękowania dla pani kierowcy. Na portalu siedlce kropka s k kropka p l czytamy: Już nie dwadzieścia, a trzy lata więzienia grozi Denisowi P., sprawcy ataku na piętnastolatka w autobusie miejskim. Mężczyzna początkowo podejrzewany był o usiłowanie dokonania rozboju, jednak zeznania świadków i zebrany materiał dowodowy wpłynęły na zmianę kwalifikacji czynu. Ostatecznie czterdziestodwuletni Ukrainiec odpowie za zmuszenie nieletniego do określonego zachowania. W toku postępowania przesłuchani zostali świadkowie zdarzenia, zanalizowano monitoring oraz wypowiedzi medialne niektórych uczestników zdarzenia. Okazało się, że sprawca w autobusie nie wymuszył od piętnastolatka pieniędzy, czyli nie doszło do przestępstwa usiłowania rozboju, mówi Katarzyna Wąsak z prokuratury rejonowej w Siedlcach. Ponad wszelką wątpliwość ustalono, że doszło tam do zmuszenia piętnastolatka do określonego zachowania, dlatego kwalifikacja prawna uległa zmianie i ten zarzut został zmieniony, dodaje prokurator. Dodatkowo czterdziestodwulatek ma za sobą przeszłość kryminalną. Okazało się, że niejednokrotnie wszedł w konflikt z prawem, podejrzany był już wcześniej karany sądownie, orzeczono wobec niego kary grzywny, czterdziestodwulatek dokonał przestępstw przeciwko mieniu i przestępstwa przeciwko bezpieczeństwu w ruchu drogowym. Denis P. został ukarany za jazdę w stanie nietrzeźwości, poinformowała prokurator Wąsak. I teraz, jak mieć teraz dzieci w tym kraju? Pyta Paweł Wyrzykowski. A wiecie co? Ja idę sobie zrobić kawę. Women. Z innych ważnych informacji, problemy współczesnych kobiet. Czy kobiety poza autoseksualizacją mają jeszcze jakieś wartości w dzisiejszych czasach? A potem, kiedy lata mijają, jest płacz, że mężczyźni traktują przez pryzmat biologii i obiektyfikują. Świetnym przykładem jest tutaj efekt figury.
A kiedy lata przemijają, to trzeba napisać, że było się ofiarą. Chcę opowiedzieć Państwu o tym, jak kobieta w świecie filmu może zniknąć. W pewnym wieku staje się niewidoczna dla innych. Niektórzy wzdychają, że kiedyś byłam taka młoda, piękna, seksowna. Byłam obiektem seksualnym dla mężczyzn, obiektem zazdrości kobiet, ale też byłam obiektem przemocy. Aha, dobra, okej. Okay. Women. Pozostając nadal w kraju, doktor Łukasz Kieżnowski na swoim profilu na X opublikował post. Pisze: dlaczego w polskich uczelniach, mimo tak ogromnej luki edukacyjnej, przewagi kobiet wśród studentów, a jeszcze większej wśród absolwentów, zawsze tworzy się programy wspierające kobiety, a nigdy mężczyzn? Może dlatego, że za równość płci w akademii w osiemdziesięciu jeden procent odpowiadają kobiety. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Osoby pełniące funkcję pełnomocników do spraw równości wszędzie sprawdzają proporcje płci, aż ktoś wreszcie wpadł na pomysł zbadania proporcji płci wśród tych właśnie pełnomocników.
Czym jest feminizm? O co wam chodzi? Naprawdę.
Chodzi nam, myślę, że chodzi nam po prostu o to, ale aż nie mogę tego powiedzieć, bo się, wiesz, rozumiesz, wstydzę się, zapultam zaraz, bo to jest takie potworne to, o co nam chodzi i takie niekobiece i tak nie przy... Słuchaj, mogę dokończyć?
Bij mnie, bij mnie.
Chodzi nam po prostu o władzę, rozumiesz?
Źródło widzicie na ekranie. Do wpisu dołączyło się Stowarzyszenie na Rzecz Chłopców i Mężczyzn, podsyłając omówienie raportu, którego autorem jest Michał Gulczyński. Głównymi konkluzjami raportu są: pięćdziesiąt pięć procent mężczyzn rezygnuje ze studiów licencjackich. Studenci pochodzący ze wsi rzadziej rezygnują ze studiów. Mężczyźni częściej wybierają kierunki ścisłe i inżynieryjne, z których wypadanie jest szczególnie częste. Warto przytoczyć, że stowarzyszenie już przed tą publikacją próbowało zainteresować kilka uczelni tym zjawiskiem, zarówno jako pytaniem badawczym, jak i praktycznym problemem. Najwyraźniej uniwersytety jako usługodawcy nie spełniają oczekiwań lub potrzeb swoich studentów. Niestety na razie nie udało nam się wyjść poza wstępne rozmowy. Zainteresowanych odsyłam do raportu, link w opisie filmu. Powracamy do imigrantów, emigrantów nielegalnych, legalnych, obojętnie nie ma znaczenia. Portal Ewysmaz donosi, że w Czerwonym Borze w gminie Zambrów umiejscowiono około siedemdziesięciu migrantów. Sebastian Mrówka z PiSu złożył interpelację do wojewody podlaskiego w tej kwestii. W ostatnim czasie możemy zauważyć grupy migrantów spacerujące po okolicznych wsiach, co budzi niepokój wśród mieszkańców Czerwonego Boru, Bacz Mokrych i Zbrzeźnicy.
Przekazuje w swoich mediach społecznościowych radny. Co więcej, ośrodek znajduje się w bliskiej odległości od jednostki wojskowej, co rodzi pytania o bezpieczeństwo mieszkańców i całego kraju. Treść interpelacji wrzucam tutaj. Natomiast portal Służby w Akcji opublikował, jakie koszta ponoszą podatnicy w ramach takich wakacji dla migrantów naszych kochanych, wspaniałych. Ja natomiast dotarłem do środków na tworzenie Centrum Integracji Cudzoziemców, które wyglądają tak. Imponująco. Kanał na YouTube w Polsce dwadzieścia cztery opublikował kilka godzin temu szokujący materiał, jak Niemcy deportują nielegalnych imigrantów do Polski. Straż Graniczna ich rozwozi po kraju albo trafiają do ośrodków dla imigrantów. Jak właśnie ten wspomniany w Czerwonym Borze.
We have come to Poland uh, illegally, and they arrest us for the closed camp for six months.
Powiem szczerze, do Polski przybyłem nielegalnie. Zostałem aresztowany na sześć miesięcy.
Z tego, co powiedzieli nam migranci umieszczeni w otwartym ośrodku Urzędu do Spraw Cudzoziemców, polskie służby nie mają żadnej kontroli nad tym, dokąd pojadą migranci.
A teraz, moi drodzy, perełka. Jak głosowano w powiecie zambrowskim? A jak w mieście Zambrów? To teraz, drodzy mieszkańcy, dzwońcie do Jareczka, który budował wam te centra dla cudzoziemców, i do Donaldzika, który ich tutaj sprowadza, i jakoś się dogadacie. No musicie się jakoś dogadać, nie? A jak wygra Rafałek czy Karolek, to ewentualnie dostaniecie jakieś pakiety bonusowe, bo gminy muszą spełniać obowiązki wynikające z polityki wspólności w ramach Funduszu Europejskiego dla Podlaskiego. Chcieliście? Macie. Zero żalu. Tak wybraliście. Teraz może dorównamy europejskim standardom w ilości gwałtów i przestępstw i nasze kochane dziewczyny w końcu będą miały się o co rzeczywiście bać, a nie o te sześć tysięcznych procenta gwałtów i ciąży w roku. Good luck! A co do równości, to wiadomości ze świata na chwilkę. Portal Bloomberg podaje, że Dania przyspieszyła wprowadzenie obowiązkowego poboru do wojska dla kobiet, przesuwając jego początek z dwa tysiące dwudziestego siódmego na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Równość, moje drogie, równość. Na sam koniec wracamy do kraju. Nasza rodaczka, Polka, osiągnęła ogromny sukces. Zagrała w największej produkcji na świecie.
Jestem z siebie niesamowicie dumna, ponieważ zagrałam w największej produkcji na świecie.
Ojciec podobno jeszcze nie wyraził opinii, a skoro mówimy tutaj o cyberprostytucji...
Hi, what's your name and where are you from?
Hi, I'm Mia Khalifa. I'm from Lebanon.
What do you do for a living?
I am a jewelry designer. I'm
Dziś na tyle. Żegnam się z Państwem i do zobaczenia wkrótce.